Halo ładne dziewczyny, podobno wy nie puszczacie bąków. Czy to prawda? Dajcie znać w komentarzu. I czy to zdrowo? Porozmawiajmy więc, dlaczego po kiszonkach czasem puszczamy trochę więcej gazów i czy to znaczy, że kiszonki szkodzą? Fermenty to paliwo dla bakterii jelitowych. Masz w jelitach biliony bakterii. Dostają błonnik i probiotyki z kiszonek. Fermentują je i wtedy powstaje gaz. To normalne i zdrowe. Wprowadzasz żywe bakterie kwasu mlekowego, a one muszą się zameldować i zintegrować z ekipą, która już siedzi w jelitach. Nowi lokatorzy, więcej aktywności, może być więcej gazów przez kilka dni. Jeśli jesz ultra przetworzone jedzenie, jelita mają szok. Jeśli jesz mało błonnika, masz ubogą florę. Jak nagle wpadają kiszonki albo zakwasy, mikrobiom mówi: w końcu coś do roboty i zaczyna pracować. A gaz to efekt uboczny tej pracy. Czy to znak, że kiszonki szkodzą? W dziewięćdziesięciu pięciu procentach nie. To znak, że mikrobiota pracuje, a przewód pokarmowy zaczyna działać tak, jak powinien. Przytaczam badania. Osoby, które zaczynały jeść dwie do czterech porcji fermentowanych produktów dziennie, miały na początku więcej gazów, ale po dwóch, trzech tygodniach stan zapalny spadał, a mikrobiota robiła się bardziej różnorodna. Zatem gazy przy zwiększeniu probiotyków i błonnika to fizjologia, a nie problem. Kiedy uważać? Tylko jeśli masz silne bóle brzucha, biegunki ciągnące się tygodniami lub podejrzenie SIBO. Tu kiszonki czasem nasilają objawy. Ale to promil ludzi. Więc jeśli po kiszonkach puszczasz więcej bąków, gratulacje! Twój mikrobiom żyje, fermentuje i robi robotę. Problem jest wtedy, gdy nic nie puszczasz, bo to znaczy, że w jelitach jest syf. Żeby wzmocnić mikrobiom i odsyfić jelita, zapraszam na kiszone specjały kropka p l.